Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na ekspresową prasóweczkę bokserską. Dziś sobie zaczniemy od wypowiedzi Franka Warrena na temat fight cardu gali Usyk kontra Fury. To wielkie wydarzenie już 18 maja w Rijadzie. Miejmy nadzieję, że do skutku ono ostatecznie dojdzie, bo już parę razy było przekładane. Walka wieczoru oczywiście Tyson Fury kontra Aleksander Usyk, pojedynek o 4 mistrzowskie pasy kategorii ciężkiej. No i kilka dni temu ogłoszono fight card tej gali, jak dla mnie dość solidny, natomiast wielu kibiców, zwłaszcza brytyjskich, trochę kręci nosem na ten fight card, mówiąc, że jest on niezbyt bogaty jak na taką wielką galę. No i do tego wszystkiego ustosunkował się Frank Warren, który oczywiście zdanie ma zgoła odmienne niż ci narzekający kibice. Posłuchajcie, co mówi Frank Warren, czyli jeden z organizatorów tej gali i promotor Tysona Fury'ego. To jest wspaniała karta, wiele z tych walk mogłoby być gdzie indziej pojedynkami wieczoru. Główne danie to jest walka stulecia, kosztowała fortunę, ale w końcu ją mamy. Cała reszta to jest tylko potężny bonus. Każdy z tych pojedynków jest dobry. Czytałem wiele komentarzy i zgadzam się z 99% z nich. To jest cholernie dobry undercard. A co do pozostałych, tych narzekających, zajmijcie się swoim życiem na litość boską. Co za żałosne dranie. Nie obchodzi mnie, co oni gadają. To jest świetna gala. Tak rzecze Frank Warren i słuchajcie, ja się absolutnie z Frankiem w tym momencie zgadzam. Dla mnie ta karta walki jest po prostu kozacka. Troszkę jesteśmy rozkapryszeni przez zwłaszcza tę jedną galę 23 grudnia, tę też saudyjską, ogólnie przez te saudyjskie gale, ale zobaczcie, w boksie jeszcze przed tą saudyjską erą było tak, że jeśli mamy kozacki main event, to cała reszta walk tak naprawdę się nie liczy. Generalnie bracia Kliczko całą swoją karierę tak robili, że u nich był main event, na który nawet na ringu zmieniano płótno, było inne płótno kładzone na walkę wieczoru, a pozostałe walki to były jakieś tam dołączane do tego, takie mniej znaczące w kontekście jakimś światowym, czasami lokalnie, tak jak w Polsce były te walki z udziałem Polaków, natomiast to nie były w kontekście globalnym jakieś istotne pojedynki. Był ten main event, na który po prostu ludzie przychodzili. Zdarzało się, że jeśli jest, tak się zdarza, tak, jeśli jest słabsza walka wieczoru, to się robi jeszcze co-main event, wtedy jest takie double header. Czasami jest mocna walka wieczoru i jeszcze przed nią jedna mocna walka, to już są wtedy gale wypasione. Jeśli są trzy dobre walki na gali, no to już jest kosmos. A słuchajcie, tutaj mamy tak, Fury'ego z Usykiem. To jest, dla mnie to jest walka wszechczasów w tym momencie, walka o cztery mistrzowskie pasy królewskiej dywizji, pierwsza taka w historii. Do tego mamy super walkę Briedis Opetaia. Dla mnie to jest kozacka walka o mistrzowski pas IBF wagi cruiser. Do tego po świetnym pierwszym pojedynku, nie wiem, być może Brytyjczycy narzekają na to, bo oni mają te swoje ulubione kategorie wagowe, tak, i oni wolą sobie inny pojedynek obejrzeć zamiast Briedisa z Opetaią, ale jest jeszcze Sanchez kontra Kabayel, walka na szczycie kategorii ciężkiej, eliminator Federacji WBC, jeszcze do tego walka o dwa mistrzowskie pasy kategorii superpiórkowej. To jest naprawdę wypasiona, tak się mówi, napakowana jak kabanos karta walk. Dla mnie to jest świetna karta walk, nie wiem tutaj kompletnie na co narzekać, tym bardziej, że te wcześniejsze saudyjskie gale, no nie wszystkie były takie świetne, ta taka kosmiczna zupełnie to była ta 23 grudnia. Tam się faktycznie oglądało walka po walce z zapartym tchem. Natomiast ta ostatnia walka, gdzie mieliśmy Joshua z Ngannou i tego Zhanga z Parkerem, no żaden z tych pojedynków nie ma podjazdu do Fury kontra Usyk. Dla mnie to jest naprawdę dobra karta walki i do tego przede wszystkim kosmiczna, kosmiczna walka wieczoru. Wspomniałem tutaj wcześniej o Zhangu Zhileju, który boksował na tej wcześniejszej gali z Josephem Parkerem i pojedynek przegrał. No to wygląda na to, że 1 czerwca Zhang Zhilei zmierzy się z Deontayem Wilderem na gali organizowanej w Arabii Saudyjskiej. Tam to będzie naprawdę wypasiona jeszcze bardziej gala, chociaż no, walka wieczoru nie będzie aż tak imponująca jak w przypadku walki Fury kontra Usyk. No i trener Deontaya Wildera Malik Scott już sobie ostrzy zęby na tę walkę z potężnym Chińczykiem i uważa, że to będzie dobra walka i walka do wygrania. Posłuchajcie, co mówi Malik Scott. To bardzo niebezpieczna walka, ale jednocześnie jest ona wygrywalna. Wiemy, że po ostatniej walce kursy są przeciwko nam. Wiemy, co ludzie myślą, ale Deontay jest nakręcony, jest zdyscyplinowany, postępuje zgodnie z planem i dla mnie on nadal jest najlepszym ciężkim na świecie. Miał po prostu zły dzień w walce z Parkerem, to zdarza się nawet najlepszym. Jeszcze dalej Malik Scott mówi, Zhang Zhilei jest groźny, ale mamy dobre przeczucia, bo Zhang to zawodnik, który sprawia, że musisz być czujny. Wiemy, jak się do niego dobrać i zamierzamy to zrobić. To będzie chirurgiczna operacja i podoba mi się to, że Zhang jest tak niebezpieczny. Dzięki temu Deontay Wilder będzie jeszcze lepszy. Ta walka Wilder kontra Zhang 1 czerwca na gali w Rijadzie. Takie są plany, tego jeszcze oficjalnie nie ogłoszono, natomiast jest to wielce prawdopodobne i wielce prawdopodobne jest również, że 1 czerwca na tejże samej imprezie w Rijadzie dojdzie do starcia w wadze ciężkiej pomiędzy Danielem Dubois i Filipem Hrgovicem. No i prawdopodobnie stawką tego mistrzowskiego pojedynku będzie wakujący pas IBF wagi ciężkiej. Pas, który wcześniej zostanie odebrany zwycięzcy walki Fury kontra Usyk. Wcześniej spekulowano, że być może Joshua o wakat zawalczy w późniejszym terminie, no ale teraz Eddie Hearn w wywiadzie dla IFL TV stwierdził, że ktoś inny o ten wakat IBF zaboksuje, a potem ze zwycięzcą tej walki zmierzy się dopiero Anthony Joshua. Także wygląda na to, że faktycznie będzie walka o wakat IBF pomiędzy Danielem Dubois i Filipem Hrgovicem 1 czerwca, a potem Joshua wyjdzie do zwycięzcy. Jeszcze szybki newsik na zakończenie, również z kategorii ciężkiej. Derek Chisora zdradził, że otrzymał propozycję walki z Joe Joyce'em. To byłby kapitalny pojedynek takich wielkich, prawdziwych zawodników w kategorii ciężkiej. Dobry do zrobienia czy na galę w Rijadzie, którąś z kolejnych, czy też na przykład na galę stadionową, o której sobie myśli Turki Alalshikh jesienią w Wielkiej Brytanii na Wembley. Także zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Przypomnę tylko jeszcze, że 40-letni już Derek Chisora po raz ostatni boksował w sierpniu zeszłego roku i wygrał na punkty z Geraldem Washingtonem, także dłuższa przerwa, a Joe Joyce w marcu powrócił między liny zwycięsko po dwóch porażkach z Zhangiem Zhilejem i pokonał na punkty Kasha Aliego. Ta walka Derek Chisora kontra Joe Joyce, bardzo fajna opcja, również na przykład na taką galę stadionową w Wielkiej Brytanii, chociaż wiadomo, że Derek Chisora jest bardzo, bardzo lubiany w Arabii Saudyjskiej. W tej szybciutkiej prasówce to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente.
Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.